Wojciech Szczerba, witam Państwa w programie Puls Miasta. Dzisiaj naszym gościem jest pan Rafał Gronicz, burmistrz miasta Zgorzelca i trzeba przyznać z wielkim stażem, osiemnaście lat, tak jak tutaj przed chwilą jeszcze rozmawialiśmy, to jest drugie miejsce u nas bezpośrednio w regionie, zaraz za Piotrem Romanem. Niesamowity wynik.
Wygląda na to, że ciągle mam zaufanie mieszkańców Zgorzelca, w większości. Witam pana, witam państwa. Ale też sporo udało się dla miasta zrobić. To myślę, że to też procentuje, chociaż ostatnie pięć lat no, nie były dla mnie najłatwiejszym czasem.
No tak, wiemy tutaj, jak wyglądała sytuacja przede wszystkim z finansowaniem i e, trochę tych inwestycji było mniej, chociaż też jest się na pewno czym pochwalić, ale zacznijmy od dużej rocznicy, bo dwadzieścia lat w Unii Europejskiej, my jesteśmy w takim szczególnym miejscu, gdzie tą granicę mamy bardzo blisko, można powiedzieć, że braterskie miasta, prawda, Görlitz, Zgorzelec, więc to też jest dla nas coś niezwykłego. No i jak tutaj z punktu widzenia właśnie burmistrza, który tak długo już jest, wygląda ta współpraca i te możliwości, które Unia Europejska nam daje? Bo też tutaj warto wspomnieć o tym świętowaniu, które mieliśmy, trochę pogoda zepsuła, ale, ale piknik myślę udany.
Tak, pierwszego maja nam się udał, gorzej było z trzecim. dwadzieścia lat w Unii Europejskiej spowodowało, że Zgorzelec bardzo się zmienił. Mieliśmy przez te dwadzieścia lat dużo pieniędzy z środków Unii Europejskiej na remonty, na przebudowy. W ramach tego nie tylko zmieniliśmy wygląd wielu ulic w Zgorzelcu, wyremontowaliśmy parki, Dom Kultury, stadion, przecież też jeszcze w dwa tysiące siódmym roku był remontowany, mój poprzednik zaczął, ja kończyłem. Więc tych, te, te pieniądze widać w mieście. To jest też otwarcie rynku pracy, więc zmiany społeczne w Zgorzelcu, ponieważ w tej chwili jedna czwarta pracujących zawodowo pracuje w Niemczech, więc to też ma pewien wpływ na, na funkcjonowanie miasta. Coraz bardziej widać, że brakuje nam jednego mostu samochodowego. Zresztą myślę, że, że przeżywamy to wszyscy, szczególnie po długich weekendach. Więc to, to są zmiany, które ewidentnie widać w mieście, ale też i zamożność mieszkańców. Bo ci, którzy pamiętają, jaki poziom dochodów był dwadzieścia lat temu, a jaki jest teraz. Wiem, że ciągle zarabiamy za mało i, i chciałoby się więcej, natomiast no, wielu mieszkańców Zgorzelca, szczególnie tych, którzy pracują po niemieckiej stronie, zarabia dobre pieniądze i to też powoduje, że rozwijają się bardzo mocno usługi, bo mamy i krawców, i fryzjerów bardzo dużo, i salony piękności w Zgorzelcu, i, i, i ludzie jeżdżą na wakacje, bo to słychać, że, że w różne części Europy czy świata wielu mieszkańców Zgorzelca jedzie na wakacje, bo, bo na to mogą sobie pozwolić, więc Unia Europejska dała nam takie bezpieczeństwo materialne też, które no myślę, że dla wszystkich jest ważne, bo to, to czy, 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 czy możemy mieć pracę, czy możemy pozwolić sobie na, na, na wiele rzeczy, no to jest dla, dla wszystkich ważne. Nie?
To też wiele różnych kulturalnych imprez, które łączą obydwa miasta i to też pomaga, że te granice nie są zamknięte.
No w kulturze też dużo się dzieje. No, takie na największe wydarzenie to oczywiście Zgorzeleckie Jakuby i Altstadt Fest, ale też mamy sound system, który jest też środków europejskich. Mamy Via T, która się dzieje co prawda w większości po niemieckiej stronie, ale która też jest po polskiej stronie. Mamy festiwal filmowy, Nyski Festiwal Filmowy, który za chwilę będzie się, dzisiaj będzie otwarcie, więc artyści akurat, którzy zajmują się filmem, też przyjeżdżają do Zgorzelca, do, do, do Görlitz, bo to jest polsko-czesko-niemiecki, więc i w Libercu się odbywają spotkania. Więc to, to są rzeczy, które, które powodują, że, że tutaj dużo się dzieje. Wbrew pozorom i nieraz wbrew malkontentom tych imprez kulturalnych polsko, mamy też przecież i wydarzenia związane z książkami, bo to też mamy polsko-niemieckie imprezy związane właśnie z, z literaturą, bo mamy festiwal literatury, więc sporo rzeczy tutaj w naszym regionie się dzieje. Dzięki temu, że jesteśmy otwarci, dzięki temu, że, że nie ma kontroli, znaczy może kontroli granicznych takich w tym starym stylu.
Tak, tak.
No niestety teraz wróciły na polsko-niemieckiej granicy takie związane z nielegalną imigracją.
To teraz przejdźmy może do tego, co dzieje się już bezpośrednio w Zgorzelcu. W ostatnim czasie też przetargi na budowę boiska już przy szkole numer pięć. No i tutaj też, tak jak mogliśmy wcześniej usłyszeć, jest szansa na to, że pojawią się pieniądze, bo mamy te boiska zwane orlikami i wiadomo, no, one były budowane już wiele lat temu, część no, jednak potrzebuje jakichś mniejszych lub większych napraw. No i tutaj też jest szansa, że być może pojawią się pieniądze na to, żeby faktycznie tych remontów dokonać.
Znaczy, w tej chwili jeszcze w tym roku ruszy przebudowa ulicy Norwida z środków zewnętrznych, ruszy przebudowa, znaczy w zasadzie budowa boiska, bieżni i placu zabaw przy szkole podstawowej numer pięć. Tutaj skorzystaliśmy z konkursu, który ogłosił Urząd Marszałkowski. Dostaliśmy dofinansowanie dziewięćset tysięcy. W planach jest właśnie wniosek, który składamy na remont Orlika przy dawnym gimnazjum numer jeden, a teraz szkole podstawowej numer pięć. No bo to jest jeden z, jeden, jedno z pierwszych boisk, które w Zgorzelcu powstało, no już w tej chwili, a jest bardzo intensywnie oblegane, tak, użytkowane i, i już wymaga napraw.
Oblegane, tak.
No, przymierzamy się, mamy projekty i P F U na wiele rzeczy, zobaczymy, na co się uda zdobyć pieniądze. Nie, nie, pieniądze. Nie ukrywam, że liczymy na K P O, bo dla nas to jest też no, takie bardzo ważne i mam nadzieję, że, że uda się pozyskać pieniądze na, na, na nasz basen, bo to, to wszyscy czekają na remont krytego. Gorzej z odkrytym, bo na to na razie nie, nie słyszę, żeby były środki zewnętrzne, a, a koszt przebudowy będzie też spory. Natomiast no, to jest takie zadanie, które jest ważne i chcielibyśmy też zrealizować w najbliższym czasie.
To jak już jesteśmy przy basenie, to może kilka słów o tym, jak to ma wyglądać, bo, bo z tego, co, co widzieliśmy, no ten projekt jest dość okazały, więc też tutaj mieszkańcy no, muszą uzbroić się w cierpliwość. Wiadomo, że finansowanie jest potrzebne, bo ze środków jakiegokolwiek tak naprawdę miasta w Polsce byłoby to ciężko wybudować.
Znaczy, no, powiedzmy, Wrocław dałby radę, natomiast my jesteśmy no, średniej wielkości miastem, bo niespełna trzydziestotysięcznym, więc inwestycja za kilkadziesiąt milionów złotych, no to to jest wyzwanie dla budżetu.
No tak, może tak.
Wszyscy, którzy byli zainteresowani przebudową basenu, mieli okazję się zapoznać, jak projekt wygląda, jak, jak, jak ma wyglądać basen po przebudowie podczas czy to konsultacji, czy sesji Rady Miasta. Jeżeli ktoś ma ochotę, to można wrócić do, do tej sesji, bo one są w internecie do, do obejrzenia i zobaczyć, tam projektanci mówią, co będzie. Z czego wynika potrzeba przebudowy krytego basenu? Przede wszystkim z kosztów jego utrzymania, ponieważ on był projektowany w latach siedemdziesiątych, wybudowany w latach osiemdziesiątych. No i koszt utrzymania jest bardzo, bardzo duży, bo wtedy nie zwracano uwagi na ocieplenie ścian, na system wykorzystania wody. Po prostu wtedy jeszcze były inne czasy, więc dobierało się firury z ciepłem i, i firury z wodą, więc nie, nie patrzyło się na oszczędności. Teraz się sytuacja zmieniła, koszty energii i wody są bardzo duże, więc no, musimy znaleźć taki sposób, żeby ten basen nie był kosztowny w utrzymaniu, a jednocześnie ze względu na upływ lat no, wymaga też przebudowy i generalnego remontu. Podobnie jest niestety z basenem odkrytym, który jest bardzo potrzebny latem, ale który generalnie, no, nie chcę powiedzieć, że nie jest priorytetem, bo jest bardzo ważny, natomiast no, on służy przez dwa miesiące, stoi dziesięć nieużywany, więc też jest ważny, ale dla mnie w tym priorytetem jest przebudowa basenu krytego.
Tutaj trzeba też pamiętać, że tutaj wiele osób mówi, a tam tego remontu nie trzeba byłoby dużo, ale trzeba pamiętać o tym, że te baseny muszą spełniać dość rygorystyczne tutaj te warunki do oddania do użytku, więc to, to te koszty też są całkiem spore. To nie jest tylko tam lekki remont niecki, tylko to dużo, dużo więcej.
Znaczy, problem przy basenie odkrytym jest taki, że po pierwsze trzeba wymienić całe złoże filtracyjne i, i cały system uzdatniania wody, bo on już po prostu no, jest w takim stanie, że, że nie daje rady. Do tego jest pęknięta niecka jednego z basenów i, i, i w zasadzie bez gruntownej przebudowy tam się nic nie da zrobić. A jeżeli zaczniemy remontować coś, co się sypie, tylko, że tak powiem, remontami bieżącymi, to wydamy, no nie wydamy dwudziestu, od dwudziestu do dwudziestu dwóch milionów, bo tak mówi P F U, czyli taki wstępny kosztorys, wydamy, nie wiem, dziesięć, no i starczy to może na trzy, może na cztery, może na pięć lat, tak? W zależności od szczęścia. No, no, no powiem,
Droga inwestycja na tak krótki czas.
no, droga inwestycja na taki krótki czas, lepiej poszukać i, i spróbować znaleźć takie pieniądze, żeby zrobić generalny remont i żeby to służyło mieszkańcom przez następne trzydzieści.
Jeżeli jesteśmy już przy remontach, to, to już tutaj padło słowo ulica Norwida. Tam oczywiście ten remont będzie, bo tutaj mieszkańcy już wietrzyli jakieś teorie spiskowe, że przed wyborami tam pojawiała się informacja, potem przetarg unieważniony, ale wiadomo, że tutaj też przetargi muszą być spełnione odpowiednie, że tak powiem, wszystkie funkcje w, w nich.
Tak.
I też kolejne pytanie, czy, bo już mieliśmy te remonty, między innymi ulica Konarskiego, prawda, ulica Kościuszki, Lubańska też nie tak dawno była przebudowywana.
No, Lubańska to, to była siedemnaście lat temu, ale się trzyma.
No, ładnych parę lat temu, tak, ale mimo wszystko tak, stan jej tak się trzyma i stan jest całkiem w porządku. A jak z ulicami Warszawską i Łużycką? Łużycka głównie, bo tam chyba największe skargi, jeżeli chodzi o mieszkańców.
Znaczy generalnie mamy wyremontowane Praktycznie wszystkie ulice wjazdowe do miasta, bo ja tak szybkie przy, przy, przypomnienie, to jest pierwsza była Zamiejsko-Lubańska, Lubańska, Armii Krajowej, którą przejęliśmy od Urzędu Marszałkowskiego i wyremontowaliśmy aż do granicy, bo teraz niedawno bohaterów getta i Piłsudskiego, Daszyńskiego Piłsudskiego. Teraz wyremontowaliśmy Konarskiego, dofinansowaliśmy Starostwu Powiatowemu przebudowę drugiej Armii Wojska Polskiego i ulicę Reymonta, bo to też jest droga powiatowa. Została nam tak na dobrą sprawę z głównych ulic właśnie Warszawska i Łużycka. No i tutaj mamy, nie ukrywam, trochę dylemat, bo patrzyliśmy, ile by kosztowała taka przebudowa kompleksowa, jak, jaką zrobiliśmy, tak, tak jak robiliśmy to przy ulicy Lubańskiej czy, czy Piłsudskiego, Daszyńskiego. No to to jest kwota Łużycka, Warszawska przekraczająca czterdzieści milionów złotych w tej chwili, więc potężne pieniądze, patrząc na inne inwestycje, które mamy, czyli baseny, no to jest potężny wydatek, więc zrobiliśmy i kończymy badania nawierzchni obecnej, a szczególnie tego, co jest bezpośrednio pod asfaltem, czy wystarczy zrobić remont samej nawierzchni i, i, i czy wytrzyma chociaż to jest dziesięć lat. Nie? Jeżeli ten dywanik cienkolany, który jest dużo tańszy niż gruntowna przebudowa, dawałby, znaczy te badania gruntu dawałyby szansę, że to wytrzyma trochę dłużej niż rok, no to chcielibyśmy zrobić taki remont nie docelowy, czyli z wymianą rur i z wymianą podbudowy, ale zrobić remont, który, na który nas po prostu będzie szybciej stać i szybciej będzie funkcjonalny, czyli warstwa ścieralna, warstwa bezpośrednia podbudowa, ale już bez, bez głębokiej ingerencji. Wtedy to będzie kilka milionów złotych i, i to będziemy w stanie etapami realizować. Ale na pewno no, to jest w tej chwili ulica Warszawska i Łużycka to jest priorytet, bo to jest ostatnia droga taka główna w mieście, która nam została do zrobienia, i Andersa, która jest taką obwodnicą miasta, która też już, że tak powiem, mocno prosi o remont.
To kilka słów jeszcze może, dlaczego w ulicę Staszica ten, ten fragment, bo tutaj mieszkańcy przede wszystkim pytają, czy nie dało się tego zrobić w jednym ciągu z ulicą Konarskiego, żeby teraz nie blokować. No wiadomo, że tutaj też projekty i finansowanie.
Nie, nie wszystko się da zrobić w, w jednym ciągu, tu ze względu na, na
Mhm.
Projekt, bo tutaj korzystaliśmy z projektu unijnego i wskazywaliśmy konkretną ulicę, która była do zrobienia. Zostało nam ten kawałeczek, ale myślę, że szybko się uwiniemy, więc mieszkańcy nie będą aż tak, nie będzie to trwało tyle, ile przebudowa Konarskiego.
No tak, bo tam musieliśmy kilka miesięcy poczekać, ale efekty są takie, że teraz można bez żadnego problemu przez tą ulicę przejechać, a wcześniej tak, by, by, bywało to, to różnie, prawda, bo tych ubytków można było łatać, ale niestety ruch powoduje to, że zawsze one się będą pojawiać.
No i fajnie wygląda, powiem, że jest... Znaczy, no powiem, że no, bo łatanie ma swój kres, znaczy można zawsze łatać cały czas, ale lepiej zrobić coś, co, co będzie się trzymało.
Tak, tak. Porządnie.
Mówię, zawsze za wzór stawiam ulicę Lubańską, Zamiejską, Lubańską, która już tyle lat jest nie, nie, nieremontowana i się trzyma. Choć nie ukrywam, że coraz częściej się zastanawiamy, czy nie zrobić wymiany tej części ścieralnej górnej, no bo ona już też no, zaczyna powoli prosić się o to, żeby taką, taki remont zrobić, no ale jest tyle dróg w gorszym stanie, że, że, że się nie decydujemy, ale, ale myślę, że to też no, niebawem trzeba będzie zrobić, żeby ona znowu przez ileś lat funkcjonowała tak, jak funkcjonuje.
Jeżeli jesteśmy przy ruchu, no to wspomnimy o tych nieszczęsnych korkach, które mamy w Zgorzelcu. Tutaj warto, żeby wybrzmiało, że to w żaden sposób nie jest oczywiście wina ani gospodarza, ani pana, ani urzędu, ani nikogo bezpośrednio ze Zgorzelca, ponieważ no, winne są przede wszystkim te kontrole, które zostały wznowione i przy okazji różnego rodzaju świąt i powrotów do Niemiec te problemy są. Z tego, co, co wiemy i z tego, co też wybrzmiało wielokrotnie na Facebooku między innymi, to są prowadzone rozmowy z niemiecką stroną, żeby jakoś tutaj poprawić tą sytuację. Pojawiły się też znaki, które sugerują tą alternatywną trasę przez Radomierzyce. Trochę lepiej jest, natomiast to wciąż jeszcze jest dalekie do ideału.
Myślę, że nie jest lepiej, ze względu na to, że większość kierowców niestety nie jeździ zgodnie ze znakami kierunkowymi, tylko jeździ zgodnie z G P S-em, a G P S pokazuje jako alternatywny, alternatywny przejazd przez miasto, jeżeli autostrada jest zakorkowana. Natomiast no, ja już rozmawiałem, to, to że z, z nadburmistrzem Ursu rozmawiałem, to, to, to wiadomo, rozmawiałem z szefem policji tutaj federalnej, który jest, któremu podlega, podlegają przejścia graniczne. Rozmawiałem z premierem Kretschmerem, premierem Saksonii. Wysłaliśmy list do premier, kanclerza Scholza. Dostaliśmy odpowiedź, że no niestety muszą prowadzić kontrolę. Rozmo- wysłałem pisma do wszystkich parlamentarzystów z Dolnego Śląska bez względu na barwy polityczne. Dostaliśmy odpowiedź od pani Ochojskiej i pana Jarosława Dudy.
którzy no, mówią, że też no, od nich to nie, nie zależy, ale zwracają na to uwagę. Wysłałem pismo do naszego M S Z-u i jestem umówiony dwudziestego maja. Jeżeli nic się nie zmieni po drodze, to, to będę rozmawiał z wiceministrem M S W I A też w sprawie korków przejazdu. Rozmawiałem z Ministerstwem Infrastruktury, z panem ministrem Gancarzem w sprawie budowy mostu, dodatkowej przeprawy, która by spowodowała, że część ruchu mogłaby minąć centrum Zgorzelca. No ale to już jest zadanie, które no, znaczy no, przekracza możliwości miasta.
Ponownie koszty w milionach.
Minister jest zainteresowany, no też jest ruch po niemieckiej stronie, no bo trzeba zrobić, określić, gdzie przeprawy, gdzie, gdzie te tutaj bez, bez woli naszych sąsiadów z Niemiec nic nie zrobimy. Ta wola wyartykułowana i chęć jest, no ale jeszcze, że tak powiem, trzeba znaleźć pieniądze na, na dokumentację, więc ja będę dalej rozmawiał, czekam na, na wybory europejskie, bo widzę, że będą jakieś roszady w rządzie i czy w zasadzie już były, ale jeszcze zobaczymy, bo tutaj jeszcze się układa Urząd Marszałkowski, więc zobaczymy, czy pan minister Gancarz jeszcze ciągle będzie ministrem. Jeżeli się coś zmieni, no to, to będziemy zaraz od tych wyborów europejskich z powrotem rozmawiać w sprawie tej przeprawy mostowej, bo to dla, dla Zgorzelca jest bardzo, bardzo ważne też.
A jeżeli już też rozmawiamy tutaj o tych podróżnych, którzy gdzieś tutaj przejeżdżają przez Zgorzelec, ronda te wyjazdowe, tutaj jak sytuacja wygląda, bo, bo wiemy, że tutaj wielokrotnie były starania o to, żeby jakoś być może to rondo przebudować, żeby tam umożliwić jakiś być może inny zjazd w kierunku autostrady. Bo wiemy, że tutaj też sytuacja bywa ciężka, nawet jeżeli nie mamy tego napływu, prawda, wyjeżdżających do Niemiec, to, to czasami bywa różnie.
Moja pierwsza interwencja w sprawie tego ronda była pod koniec dwa tysiące trzynastego roku. Niestety poza wolą i zrozumieniem w Generalnej Dyrekcji Dróg i Autostrad, znaczy generalnie w dwa tysiące trzynastym, czternastym dostaliśmy takie zapewnienie, że oni się przymierzają do, no, do, do, do przebudowy tego ronda, no ale od dwa tysiące piętnastego do dwa tysiące dwudziestego czwartego roku poza tym chęcią, wolą i zrozumieniem niewiele Generalna, Generalna Dyrekcja Dróg i Autostrad i Ministerstwo Infrastruktury w tym temacie zrobiły. Stąd moja wizyta zaraz po zmianie rządu nowego ministra. Minister tutaj był, widział to rondo, chociaż ku mojemu zaskoczeniu zaczął rozmowę od mostu, stąd powiem, że no ucieszyłem się, bo ten most jest dla nas też bardzo ważny, ale rondo pokazałem i, i na ten temat żeśmy też rozmawiali, że nim wymyślą jakieś wielkie przebudowy typu estakady albo tunele, to na razie niech zrobią bypassy. To już by nas ucieszyło. Natomiast taką, takim promyczkiem W, w, przy tych ciemnych chmurach, jeżeli chodzi o wyjazd ze Zgorzelca, jest ta inwestycja, która ma powstać, ogłoszona przez firmę Hillwood, która jest realizowana między innymi też z Polskim Funduszem Rozwoju, jeśli dobrze pamiętam. Czyli wyjazd z autostrady, rondo, które ma tam powstać przy wyjeździe z autostrady ze strony, jak się jedzie od Drezna, i łącznikiem z ulicą Bolesławiecką. Bo jeżeli ta inwestycja, która no ma się zadziać jeszcze, że tak powiem, w lecie tego roku ma się rozpocząć, zgodnie przynajmniej z zapewnieniami, które ja i wójt Machaj otrzymujemy, jeżeli się rozpocznie, no to będziemy mieli troszkę łatwiejszy wyjazd i jest szansa, że Rondo Solidarności, ten ruch na Rondzie Solidarności będzie mniejszy, no bo nawet dojazd do galerii będzie, jeżeli będę miał do wyboru stać na, w korku Armii Krajowej, no to pojadę Bolesławiecką i pojadę z drugiej strony do galerii, ale to zobaczymy, na ile ten bypass rozładuje ruch, co nie zmienia, że, że tak powiem, faktu, że dalej będę rozmawiał z ministerstwem, żeby jednak zaplanowali na przyszły rok jakieś bypassy.
Kilka słów o dworcu w Zgorzelcu. Tu klątwa, można powiedzieć, jest.
Klątwa, tak, to jest miejsce z klątwą. Ja przypomnę, że już mój poprzednik chciał ten budynek pozyskać od P K P. P K P absolutnie nie chciało przekazać miastu tego budynku. Zażądali sporych pieniędzy. Później, kontynuując niejako działania mojego poprzednika, też rozmawiałem z P K P, żeby ten budynek trafił do miasta. Również decyzja była negatywna, natomiast no, P K P chciał całkiem spore pieniądze za ten budynek. W końcu P K P znalazło kupca, który kupił już dobre z piętnaście lat temu za osiemset tysięcy złotych, czyli to, to na dzisiejsze pieniądze to przynajmniej ze dwa miliony. Firma dokupiła teren od kopalni i od nas, bo sprzedaliśmy, wystawiliśmy na przetarg teren przy dworcu. Ale myśmy zabezpieczyli ten teren wysokimi karami. Firma zapłaciła blisko czterysta tysięcy złotych kar. No i właściciel firmy stwierdził, że za drogo go ta impreza kosztuje, przekazał cały teren miastu. Myśmy chcieli wyburzyć ten dworzec. Wyburzenie dworca na tamte czasy pięćset tysięcy, więc no powiem, mieć pięćset, a nie mieć pięćset to już milion. Więc no tak przymierzaliśmy się powoli. Pojawiła się inna firma, która stwierdziła, że chciałaby zainwestować, żebyśmy wystawili ten teren na sprzedaż. Więc wystawiliśmy ten teren na sprzedaż. Faktycznie był jeden oferent, który kupił to w przetargu. I Nawet zrobił piękną wizualizację, kilka galerii w Polsce zdążył zbudować, no ale się okazało, że jakieś problemy z prawem, że część zarządu albo cały zarząd został zatrzymany. Syndyk, czy w zasadzie kurator sądowy znalazł kupca, który w rozliczeniu za długi ten teren kupił. No i już miał rozbierać w grudniu, ale tak się wzięli za rozbiórkę, że chyba nie mieli wszystkich uzgodnień, że P K P się zorientowało, że coś jest na rzeczy, a właściciel, który to miał firmy, której rozbiórkowej zachorował na COVID, bo mówi, że przynajmniej tak z opowiadań wynika, że, że pewnie by zdążył rozebrać, gdyby nie to, że go COVID złapał, więc znowu nie rozebrali w grudniu, ale teraz już tak z, tego, z tych informacji, które mam, to mówię, nie prowadzimy bezpośrednio tych, tych kontaktów z P K P, ale z informacji, które mam i od P K P, i od właściciela dworca i terenu wokół dworca, mają już wszystkie uzgodnienia, postawili rusztowanie i ten, ta rozbiórka ma się niebawem zacząć, chociaż przy sporych obostrzeniach ze strony P K P, no bo to ze względu na bezpieczeństwo, peron, wysokie napięcie, tę rozbiórkę musi bardzo przebiegać w takim dużym rygorze B H P, więc no, i, i ochrony podróżnych, więc trzymam kciuki mocno, żeby się nic nie zdarzyło, żeby właściciel cieszył się zdrowiem i żeby właściciel firmy rozbiórkowej też się cieszył zdrowiem, żebyśmy mogli wreszcie pozbyć się tego budynku dworca, który szpeci.
Być może tak.
Też firma robiła badania, bo to też no, widziałem u siebie na Facebooku wpisy, że to trzeba było zrobić tam galerię, ratować. Robili badania, ten budynek już na tym etapie nie nadaje się do przebudowy, go po prostu trzeba niestety wyburzyć, bo koszty przywracania go do funkcjonowania były znacznie, znaczy nie, nie opłacałoby się nikomu tam inwestować.
No tak, także być może w końcu się uda. Trzeba też pamiętać o tym, że faktycznie te pięćset tysięcy wspomniane wcześniej to jest mniejszy problem też niż te pozwolenia, bo to dość problematyczne z powodu bliskości.
Znaczy w tej chwili z tego, co, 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 to z tego, co mówili ci właściciele, no to, to, to rozbiórka przekracza mocno pięćset.
Teraz będzie oczywiście więcej.
Oni założyli pięćset tysięcy, ale mówię, że to dużo wyższe koszty. No, ale powiem, że uzgodnienia z, chyba z sześcioma czy siedmioma spółkami z P K P to, no to kosztują.
No i jeszcze też, jeżeli chodzi o formalności, to, to dużo załatwiania. Na koniec rozmowy temat zdecydowanie przyjemniejszy, kultura w mieście. Dużo osób narzeka, że nic się nie dzieje, a to nieprawda, bo tych wydarzeń kulturalnych tutaj mamy całkiem sporo. Trzeba tylko poszukać.
Znaczy, powiem, że zawsze, <laughs> narzekać zawsze można, natomiast myślę, że mamy, jeżeli chodzi o kulturę, naprawdę coś dla wszystkich. No, mieliśmy teraz Weekend majowy, trzeciego maja nie, nie, nie udał się, ale pierwszego maja sporo się działo w parku, no, na skwerze Paderewskiego. Teraz będziemy mieć Dni Zgorzelca niebawem. Będzie jeszcze wcześniej Dni Dziecka też w parku Błachańca Dom Kultury będzie realizował. Będzie Sound System, będą Zgorzeleckie Jakuby, będzie Festiwal Piosenki Greckiej. Tradycyjnie będzie listopad teatralny w Domu Kultury. Już o licznych wydarzeniach, które są w Domu Kultury, takie mniejsze, czy stand-upy, czy teatry, które przyjeżdżają w trakcie roku, to już nawet nie wspominam. Na hali na początku roku był kabareton, będzie występ gruzińskiego teatru, opera co roku, więc ja powiem, no naprawdę, jeżeli ktoś, a już no, też nasi sąsiedzi przecież mają też mnóstwo wydarzeń, bo przecież jest maj jazzowy co roku w Görlitz, jest teatr, więc naprawdę jeśli chodzi o kulturę w naszym mieście, ja wiem, że to nie jest tyle co w Warszawie, czy w Krakowie, czy we Wrocławiu, no ale my mamy trzydzieści tysięcy mieszkańców, więc y, aż tyle mieć nie będziemy, natomiast myślę, że wielu mieszkańców podobnych miast może nam zazdrościć.
Każdy może znaleźć coś dla siebie, także dziękuję serdecznie za rozmowę
Na pewno tak. Bardzo dziękuję, dziękuję panu, dziękuję państwu.
i do zobaczenia w kolejnych odcinkach.